Cześć, witam Was na moim nowym kanale. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Magda Antoszewska, jestem rezydentką dermatologii i wenerologii w UCK w Gdańsku. A dla tych, którzy mnie znają, to dobrze wiecie, że od lat dzielę się swoją medyczną drogą na Instagramie. A teraz przyszedł czas na YouTube, gdzie chciałabym Wam pokazać życie lekarki od kuchni. Zapraszam do oglądania pierwszego vloga. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. No i zasubskrybujcie, a tymczasem zapraszam do oglądania tego vloga. Enjoy! Spacer z pieskiem. Z Shibą. Z Shibą.
Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on and calling me Cassius. Raunchy like Bob Saget. Greedy, I can't
Wiesz, jaki jest vibe na tym nagraniu? Jakbyśmy były w Kopenhadze. Prawie jakbyśmy pojechały na kampanię Perwola. Kaptur w razie jakby padało. A i tak będzie padało na pewno, więc stylowa na 5 września. Jemy, jemy. Śniadanko. Nie chcę się jeść w sensie. Czemu w ogóle Kukuła w takich opakowaniach daje napoje, to ja nie wiem. Zazwyczaj wstaję tak późno, że jedyne, na co mam czas, to zjeść śniadanie, umyć się i wyjść. Staram się coś z tym zrobić, bo nie ukrywam, że cenię sobie te wczesne poranki, takie, no nie tyle, że produktywne, ale można powiedzieć bardziej leniwe, żeby zrobić sobie kawkę. U mnie poranki to jest przetrwanie. Wstaję, zbieram się i wychodzę. Jesteśmy już po obchodzie, a ja teraz schodzę do poradni asystować specjaliście. Typowy Gdańsk, miało nie padać, a padało. Cześć! Mega chciałam iść tutaj na maczę do Kyoto 101, ale coś czuję, że ja tam nigdy nie trafię. Właśnie zadzwonił Marcin, żebym wpadła do niego, do Starbucksa, więc no, a miałam już książkę, żeby poczytać, pouczyć się. Piękne oprawki znalazłam. Piękne, totalnie je czuję.
Myszko, zejdź z ręczników. Zejdź. Jest jedna rzecz, której szczerze nie lubię i jest to gotowanie. Dlatego jestem jeszcze bardziej rozgoryczona tym, że zamierzam zaraz gotować, bo naoglądałam się rolek rozkosznego i ja nie mogę, jak on gotuje i potem to je. I mimo że mam pudełka, mimo że nie cierpię gotować, słowo daję, to kupiłam maliny, pomidory, jajka i robimy te pyszności z rolki. Ja tylko zaznaczę, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz gotowałam, ale mogło to być w 2024 albo 2023. A nie, przypomniało mi się. Zrobiłam parapetówkę i tam chyba gotowałam. Czajcie to. Pomidory, masło, jajko. Leci trzecia godzina, słowo daję. I mean... Kicia, złaź, proszę cię. Myszko, halo. Dzisiaj nie mogłam się obudzić. Nie odpuszczę pięknego śniadania, chociaż już jestem spóźniona. Dzisiaj znowu lecę do poradni. Mam świetny humor, bo wpłynęła recenzja mojego doktoratu od pierwszego recenzenta, więc it made my day. Idziemy z szarówką do weterynarza. Ona nie lubi wchodzić do transportera. Zaniepokoiło mnie to, że tak szura tyłkiem. Czas sprawdzić, czy nie jest wymagane odrobaczanie lub odblokowanie gruczołów okołoodbytowych. Jestem wielką fanką idei miasta 15 minut, czyli lekarze, sklepy, apteki, galerie. Bliziutko. To jest Gdańsk. Byłam dosłownie chwilę u weterynarza. Było słońce, teraz już jest biało, szaro i pada deszcz. Kicia się właśnie wylizuje, to jest normalne. I tak, to były zatkane gruczoły okołoodbytowe. Zobaczymy, czy da się oszukać szarówkę. Do smaczków dorzucam tabletkę. Ty, Kicia, tego nie widzisz. Podobno jest smaczna, to jest ta. Minia? No <laughs> Nie omijaj. Masz. Szarówka. Podejście numer 2. Mysza, nie omijaj. <laughs> Szarówcia. Ty właśnie zjadłaś tabletkę, która cię odrobacza. Szachmat, łasuchu. No dumna jestem z tego. No i bez strachu, bo miałam jej nie dokładać już stresu więcej, tak?
Ja dzisiaj już jadę do pracy w skrapsie, bo wiem, że nie zdążę się przebrać. To jest taki kompromis między spaniem minimum 7-8 godzin, a nie spóźnianiem się. Wczoraj wrzuciłam na Instagram informację o tym, że będę prowadziła wykład na EADV i powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę coś dużego. EADV to jest największy europejski kongres dermatologiczno-wenerologiczny. No i żeby tam prowadzić wykład, no to to już jest takie no top, top. No, nie ma w Europie bardziej istotnej konferencji dla dermatologów. Dostałam zaproszenie do prowadzenia tego wykładu. To poczułam się naprawdę doceniona i wyróżniona. Sam fakt, że ten temat wykładu, czyli Be or not to be on social media, jest mi tak bliski, to naprawdę cieszę się, że będę mogła podzielić się tą swoją perspektywą. Będziemy we dwie, razem jeszcze z jedną panią doktor. Będziemy mówić o perspektywie pacjenta, perspektywie lekarza, także na pewno będę potrzebowała pomocy też moich obserwatorów, bo będę zadawała różne pytania i jestem ciekawa różnego spojrzenia na temat social mediów, bo ja mogę być nieobiektywna. Zamiast scrollowania Insta, co raczej jest moją typową aktywnością poranną, staram się powtarzać notatki z dnia poprzedniego. To jest mój goal, żeby uczyć się teraz codziennie. Tak wiem, miałam zacząć od jednego dnia, ale jakoś tak czuję, że jak po trochu nie ruszę, to będzie mi dużo trudniej się tak zmotywować raz w tygodniu, a tak to jest w miarę taki tyci nawyk. Bob budowniczy jedzie do pracy. Dzisiaj znowu jestem w poradni, tym razem w poradni wenerologicznej i taka ciekawostka, nie trzeba mieć skierowania do poradni wenerologicznej, jeśli mamy objawy kiły lub rzeżączki lub potwierdzony wynik badania, to wtedy po prostu można przyjść na dół do poradni i bez skierowania zostanie się przyjętym. Natomiast wszystkie inne choroby trzeba mieć skierowanie, zarejestrować się, poczekać na termin. Jeśli chcielibyście zrobić takie badania przesiewowe po ryzykownym kontakcie seksualnym, to tutaj zostawiam adresy do tych miejsc, gdzie można się zgłosić na terenie Trójmiasta.
Sometimes you go too far. I won't want you if you need me. Real things do not come easy, no. Never been your average girl.
Wczoraj był kot w przeglądzie, dzisiaj do przeglądu idzie rower. Jest sezon i w weekend na pewno się nim nie zajmę, więc jeszcze sobie pojeżdżę, mam dwa dyżury. Mynia! Gdzie jest drugi kolczyk? Halo, Mysza, to nie było do zabawy, no.
We could find a place for your best night.
Cool down, simmer, cool.
Ogarnianko życia, część pierwsza. Wróciłam po pracy i teraz sobie robię taki plan. Zbieram punkty z mojej listy 237 punktów. No i przygotowuję sobie tą część punktów na jutro, żebym już wiedziała, co muszę zrobić, czego muszę dopilnować. Ja nie wiem, ja jestem zakładniczką własnej produktywności. Wygląda to mniej więcej tak. Większość punktów jest już skreślona. Cały czas przybywa mnóstwo nowych. Z jednej strony czuję większą kontrolę, no bo jednak nie zapominam o wielu rzeczach, mało rzeczy mnie zaskakuje, a z drugiej strony to poczucie, że ciągle jest coś do zrobienia, jest czasami takie przytłaczające i w sumie to wiem, że tak to wygląda i że cały czas będą nowe zadania, no bo przecież pracuję i codziennie jest coś nowego. Na razie po prostu spisuję w zeszycie, chociaż bardzo dobrze sprawdzała mi się ta opcja z dzieleniem. Pilne, niepilne, ważne, nieważne, więc myślę, że to mogę Wam polecić. Natomiast aktualnie znowu tknęłam w takiej po prostu liście. Wróciłam też do pisania pamiętnika, na którym właśnie leży szarówka. W ogóle pisałam pamiętnik tak przez całe liceum, później na studiach to porzuciłam. Lubię wracać i lubię tak losowo coś sobie tam napisać. Jeju, ja tak czułam, że Kiciunia będziesz taka grzeczna. Boże, naprawdę, że poczekasz, ale nie wchodź na słów. Jeju, mynia. Chodź, bo ci to posmakuje, tak czuję. No. Jeju, bo zaraz palec mi zjesz. Sprzątam. Żebym ja sprzątała, to ktoś musi do mnie przyjechać. I jutro przyjeżdża do mnie Karolina. Znacie jej twórczość z Instagrama, fotografia Karolina Gmurczyk. Robi mi wszystkie, wszystkie foty do wszystkiego. No i jutro Karolina przyjeżdża, a ja będę cały dzień na dyżurze w sumie i całą noc, więc musi być czyściutko, bo Karolina sobie tu wejdzie, jak do Airbnb. Witam Was w ten jesienny, sierpniowy poranek. Wstałam dzisiaj wcześniej. W sumie to obudził mnie deszcz. Był deszcz. Sprawdziłam pogodę na iPhone'ie, żeby zobaczyć, czy mogę jechać rowerem, czy mnie ten deszcz złapie. Idę na autobus. Co myszko? Znowu ubrałam się w scrubs, pościeliłam łóżko dla Karoliny i teraz jeszcze celebracja śniadania. Jeszcze moje piątkowe guilty pleasure, czyli oglądanie And Just Like That. Scena odgrywa się pod starym domem Carrie Bradshaw, tym, który znamy z Seksu w Wielkim Mieście. Byłam tam dwa razy, przeważnie pod tymi schodami jest chmara modnie ubranych, pozujących dziewczyn z Bliskiego Wschodu. W Seksie w Wielkim Mieście Samantha miała nowotwór piersi, a teraz mąż Charlotte miał nowotwór prostaty. Może udałoby nam się zorganizować jeszcze jedną konferencję urologiczno-dermatologiczną, taką jak ta za czasów studenckich w 2019 roku, którą zorganizowaliśmy w takiej właśnie ekipie. Część osób była zainteresowana dermatologią, część urologią.
I zorganizowałyśmy to z moją koleżanką, która jest teraz rezydentką urologii, a ja jestem rezydentką dermatologii. To by było coś pięknego. No i moglibyśmy wtedy coś więcej powiedzieć na temat poradni chorób prącia, która działa przy UCK. No, to by było super. My tu gadu gadu, a ja zaraz spóźnię się na moją limuzynę, bo dlatego nie lubię jeździć autobusem, bo ja zawsze się spóźniam, zawsze biegnę, więc wolę jeździć rowerem. Dobra, mam 4 minuty, więc z dużym prawdopodobieństwem się spóźnię. Chyba że będzie winda. Do czego nauczył mnie doktorat? To tego, żeby nie zwlekać z wszelkimi formalnościami i że jeśli chcemy i mamy jakiś pomysł na badanie, to lepiej zabrać się za to jak najszybciej. I mimo, że jeszcze nie obroniłam doktoratu, to już dawno mam złożony wniosek do Komisji Bioetycznej o kolejne badanie. I dzisiaj właśnie byliśmy oglądać sprzęt, z którego będziemy korzystać. I to jest takie ekscytujące, zawsze początek badań jest no, zapowiedzią czegoś nowego, czegoś ekscytującego. No jestem ciekawa, jak to pójdzie. Odgruzowanie przed sesją. Idziemy z Karoliną na śniadanko. Nie wiem, która z nas jest bardziej zaskoczona tym, że jest ładna pogoda.
Chyba ty.
Ja chyba bardziej, bo chyba we wtorek właśnie byłam w jesiennej kurtce, a teraz to totalne wakacjuszki, także Gdańsk potrafi zaskoczyć. Słowo daję, szłam tędy w poniedziałek i było obrzydliwie. Teraz no po prostu jest cudnie.
Yeah. This one I do with the jabata.
Ale miejscóweczka, Boże! Czuję się, jakbym była w Nowym Jorku, słowo daję.
It's calling me la ba da. Biggie man, we no dey wear agbada. Tell me, what's it gonna be? G-Wagon, all the Bentley, they kill them, ride the whip. I no fit die for nothing. What's it gonna be? G-Wagon, all the Bentley, they kill them, ride the whip. I no fit die for nothing.
Koniec zdjęć, mamy wszystkie nagrania, nagrany Marcin, nagrana ja, także wszystko mamy. Grzesiu, ty się nie załapałeś niestety.
Gone for a year, only know life once. Life move fast when you do what you want. I guess I'm doing what I want.
Jesteśmy turystkami w tym mieście, w sensie ty jesteś turystką, ja jestem we własnym mieście i nie wiedziałam, to jest w sumie dziwne, bo powinnam się tego spodziewać, że jest tyle ludzi nad morzem. No w sumie ludzie przyjeżdżają tu na wakacje, co się dziwić, ale jest tłum.
<laughs> W akcji.
Drogo. To też zostawiam, mi się podoba. Nie, ale też jest fajne.
Wstałam, lecę na niedzielny dyżur. Dajcie znać, czy w ogóle podobają Wam się takie filmiki, czy chcecie więcej. Jestem ciekawa, bo tak jak właśnie mówiłam, wydaje mi się, że te vlogi takie na YouTubie pokazują trochę więcej niż Instagram, bo na Instagramie widzimy tylko ten wąski kafelek, często dobrze wybrany kadr, a tutaj jakby, wiecie, widać lodówkę z magnesami i bałagan. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale ktoś przed chwilą grał na fortepianie i u nas stoi właśnie na korytarzu w szpitalu fortepian i można tam sobie zagrać. To jest bardzo, myślę, miłe dla pacjentów, dla pracowników również. Posłuchać takiej muzyki klasycznej. Za 10 minut zaczynam mój dyżur, także z Wami się żegnam, uciekam. No i do usłyszenia. Pa!